Siemanko, ja jestem tritsus i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie, ludziska, teraz się szykuje dla was nieco ciekawy, fajny, słuchajcie, na pewno maraton, dlatego że patrzcie, ile jest tutaj w tym momencie w moim sklepie w Brawl Stars, słuchajcie, Star Powerów 4, aż mam do kupienia, w tym jeden za 169 gemów, więc no tak naprawdę jest on dosyć drogi, ludziska, ale to jest dobry, to jest naprawdę niezły, słuchajcie, to jest naprawdę niezły Star Power, więc ja w tym momencie na samym początku odcinka od razu kupuję gemy, żeby móc sobie kupić tego Star Powera, ponieważ uważam, że wow, to jest naprawdę przekozak, przekozak Star Powerek, okej, okej, i czy mamy to? Czy mamy to, ludziska? Okej, stać nas teraz na to. Więc wy na samym początku zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie także, ludziska, bo tak, bo to jest bardzo ważne, subskrybujcie kanał, sprawa, żeby czerwony przycisk stał się szary, dlatego że w ogóle już niedługo update do Brawl Stars, ja już znam konkretną datę, więc tak naprawdę słuchajcie, albo właściwie może wam powiem, co będzie, słuchajcie, w takim razie, kiedy będzie ten update, dlatego że naprawdę mało osób o tym wie, dużo z was mi pisało, że update Brawl Starsa będzie niedługo, ale ja wam w sumie opowiem więcej o nim później, dlatego że najpierw chciałem wytestować Colta, ale na pewno dzisiaj wam opowiem dużo rzeczy, słuchajcie, o update'cie, na który każdy z was czeka w Brawl Starsie, więc no na to możecie, słuchajcie, się na pewno nastawić, a ja teraz znajdę sobie Colta i nim zagramy. W końcu mam do niego w ogóle Star Powera, tak się jaram. Okej, zagrajmy sobie w duo. Zagrajmy sobie w duo z randomami, zobaczmy, jak nam będzie szło. Okej, mamy w teamie Bo, słuchajcie, więc całkiem spoko, szczerze mówiąc. Będziemy dwoma takimi ziomalami, którzy po prostu będą strzelać, jak daleko chcą. Patrzcie, patrzcie, o nie, jak ja bym nie chciał walczyć z Bo i, słuchajcie, Coltem. Dobra, rozwalamy go, nie ma co. O, nie ma co, słuchajcie, oszczędzać ulta na później, dlatego że później może się okazać, że przegracie na przykład. Więc no, czasami warto oczywiście oszczędzić, ale to trzeba dobrze zawsze ocenić, słuchajcie, czy warto jest wytestować ulta, czy też nie. Znaczy wytestować, zużyć, okej. O nie, o nie, o, gruba Berta, gruba Berta. Ej, czy mi się zdaje, czy ja w jakiś kocioł wpadłem? Dobra, gdzie jest mój random? Gdzie jest Randomeiro, mój kochany? Randomeiro, gdzie jesteś, ziom? Randomeiro, gdzie jesteś, ziom? O, o. Dobra, dawaj, rozwalamy ją, rozwalamy ją. Mordo, no nie ma... O! Pięknie, pięknie zostawiłeś pułapkę. W ogóle to jest moja pierwsza rundka Coltem dzisiaj, więc jeszcze nie umiem strzelać, ale myślę, że za chwilę po prostu, ludziska, wiecie, zyskamy tego skilla, o którego nam wszystkim chodzi, dlatego że no już trzeba przed nowym update'em zdecydowanie ćwiczyć. Przypominam w ogóle, że niedługo już oddaję konto widza.
na które wydałem około 3000 zł, więc jeżeli chcecie wygrać, to musicie obserwować mojego Instagrama Tritsus, dlatego że to jest jedyny sposób na wygranie tego konta. O, o. O, dobra, kogo najlepiej rozwalić? Rozę. O nie! O nie! Jak najgorzej! Jak najgorzej! O, o. O, o, jesteśmy spaleni, jesteśmy spaleni, nie. Trzecie miejsce jak lipnie. Ale <clears throat> zauważyliście w ogóle, co czwarte miejsce? To była w opór najgorsza runda, ludzie, jaką widziałem. Nie wiem, może powinienem grać w solo, a nie w duo z drugiej strony, dlatego że pewnie dużo osób tak naprawdę, wiecie, gra ze swoimi kumplami jakimiś, z którymi sobie gadają i cały czas wiedzą, co robić. No ale patrzcie, jaki my teraz mamy team. Patrzcie, jaki my teraz mamy team. Colt i 8 bit. Przecież to będzie tak wkurzało przeciwników, że to po prostu jest poezja. Okej, 4 power cubesy mamy. Dobra, ten będzie próbował walić przez ściany, no ale co on może zdziałać? Co on może zdziałać? Ogólnie szybsze ładowanie o 11% i większy zasięg o 11%, tak? No to jest OP. Dla mnie to jest mega OP, dlatego że tak naprawdę to robi z Colta naszego po prostu 8 bita. Z Colta to przerabia na 8 bita. Bo 8 bit jest no trochę lepszy niż Colt, słuchajcie. O, co? 1 HP mu zostało? Nie, no dajcie spokój, ludzie. Co to ma być? Co to ma być w ogóle? Ja w to nie wierzę. Ja w to po prostu, ludzie, nie wierzę, co się właśnie wydarzyło. Znając... O! O, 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 o. Dobra, jest mój, jest mój. Okej, kozacko. Dobra, tutaj, co się tutaj dzieje? O nie, Bull 9. Bull ma 12 power cubesów. Bull ma 12 power cubesów, ludzie. To powinno być przecież nielegalne. A tak samo powinno być nielegalne grać... O nie. A dobra, jest git. Powinno być nielegalne grać Coltem, jak tak słabo się ulty używa, jak ja w tej rundzie. <laughs> O nie, ale może nie powinien być tak surowy dla siebie w sumie. I tak idzie nam nieźle. O nie, no. O, uważaj! Uważaj! Ziomek! Ziomek! O, dobra, zaraz będzie rozwalony ten jego kumpel. Okej. O nie, no ten ból. Kurczę, ten ból naprawdę. Aż mnie denerwuje, aż mnie denerwuje, naprawdę. On za chwilę się zrespi jego sojusznik i wtedy przytankuje go, ale ja nie mogę. Co za zacięta walka w ogóle. Co za zacięta walka. Okej, tego można rozwalić od razu. O nie, co to miało być? O, o, dobra. Będzie? O nie. O nie. Dobra, tego rozwalił 8 bit. O nie!
O, tak, tak, ulty Tritsusa Coltem, ulty Tritsusa, o, ale udało się i to ja go rozwaliłem. Ja nie mogę, co za runda, co za runda to była w ogóle. Dobra, to teraz w takim razie, jak już wygrałem jakąś rundkę, to mogę wam w takim razie, ludziska, powiedzieć coś o update'cie. Coś mogę wam powiedzieć o update'cie. Otóż nie wiem, czy wiecie, ale 12 grudnia są urodziny Brawl Stars i wtedy będzie największy update, jaki w ogóle kiedykolwiek wyszedł w Brawl Starsie. Dlatego, że teraz wiecie, Brawl Stars specjalnie robił coś takiego, że niby gra zaczyna, wiecie, się staczać, mniej osób niby zaczyna w nią grać, oni wydają tylko jakieś skiny słabe i tak dalej, dlatego, że po prostu czekają z tym, żeby nagle 12 grudnia walnąć największy update, jaki tylko był w historii tej gry, słuchajcie. No i wszystkich aż zadziwić, co wydadzą. Tak naprawdę nie wiadomo, co to będzie, ale najprawdopodobniej będzie to postać. 5 skinów świątecznych, tak myślę, bo ja jakby teraz przyznaję, że trochę wymyślam, ale wiecie, czytałem u ich na Instagramie różne ploty, kiedy ma wyjść i tak naprawdę skoro to ma być gigantyczny update, to obstawiam, bo to musi być większy update na pewno niż był ostatni, czyli ten, wiecie, na Halloween po prostu, więc teraz musi wyjść dużo skinów, myślę, że jedna albo nawet dwa postacie, fajne by było jakby jedna postać była łup ze skrzyneczek, prawda, a jedna postać, żeby była na przykład za... Za ile pucharków myślicie? Za 10 tysięcy pucharków, albo gdyby wszedł ogólnie update z expem w końcu, więc napiszcie mi, co wy myślicie, czy powinien wejść update z expem, czy nowe tryby, czy dwie nowe postacie, dwóch zadymiarzy w sensie i nowe skiny, czy co uważacie ogólnie, że powinno wejść do gry i co jest najbardziej potrzebne w Brawl Stars? Według mnie dwóch nowych zadymiarzy, jakiś system, słuchajcie, logowania się jest potrzebny, w sensie taki, że za to, że codziennie gracie, dostajecie rzeczy i system expa według mnie jest bardzo potrzebny. W sensie, bo po coś jest to expo, a tak naprawdę nic jeszcze nie ma za to, więc uważam, że Supercell powinien wprowadzić głównie właśnie za to expo jakieś nagrody albo jakichś zadymiarzy, czajcie, czy zadymiarzy za expo na przykład. No dużo jest pomysłów tak naprawdę, ja gdybym sam miał wprowadzać rzeczy, no to najprawdopodobniej bym zrobił to, co teraz mówię. No ale trudno jest określić tak naprawdę, bo pewnie teraz się nie skupiałem, bo gadałem o update'cie, no bo Supercell tak naprawdę pewnie wie lepiej od nas, co jest takie potrzebne. Zagrajmy sobie w ogóle kimś, kim się gra trochę lepiej na tej mapie, dlatego że do Colta chciałem wytestować tylko Star Powera, a nie tak naprawdę nim grać i zagrajmy sobie duo, bo jakoś fajnie mi się gra, szczerze mówiąc, teraz duo z tymi randomami, bo to jest dla mnie ciekawe, takie naprawdę ciekawe zaczęło być dla mnie granie tych duosków. Jeszcze fajne bardzo mam Star Powery, bo teraz to jest jeden z moich ulubionych zadymiarzy aktualnie, ale ogólnie chyba bo to jest jeden z ulubionych zadymiarzy wszystkich, więc nie jestem z tym zbytnio oryginalny.
Wow! Co ja zrobiłem teraz w ogóle? Bipsy, co ty się tak boisz? Co? A ja w ogóle jestem w teamie z Brokiem, lol. No dobra, to czekajcie. Będzie git, będzie git. Halo, Bibi. Łup! Ojej, ojej, chyba jakaś Bibi tutaj. Chyba jakaś Bibi jest wkurzona. A teraz to już w sumie nie wiadomo, co sobie myśli. Okej, dobra, tutaj nie walczmy z tym krukiem, bo mam pomysł. Mam bardzo dobry pomysł ogólnie. Chwila. Zróbmy sobie bunkier tutaj. Zróbmy sobie tutaj bunkier, żeby nikt nie mógł do nas wejść. O, tak jak ten na przykład. O, o, o nie, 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 o nie. Ja nie mogę! Jak ja tego uniknąłem? O co chodzi? Wow, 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 wow. O, o, dobra. Musimy z tym walczyć albo przegrać. To były dwie opcje. Czasami są dwie opcje. Albo walczycie z jakimś typem, albo po prostu się poddajecie. O, tutaj Crow. Crow, siemano. Mam 11 w ogóle Power Cubesów teraz. Co za jazda. Ale mnie te krowy w ogóle wkurzają. Ja nie mogę. No nie! Brock! Co ci? Co ci jest, Brock? Ej, a ty co zabierasz? No dobra, chwila. Zróbmy tak, żeby nie mogli tędy do nas przyjść w ogóle. Tutaj się przydadzą te pułapki zdecydowanie. Dobra, tutaj... O! Siema. Siema, mordo. Wielkie starcie, ja nie mogę. No i właśnie, widać różnicę pomiędzy tym, jak gram Coltem, a pomiędzy tym, jak gram Bono, ale niestety do Colta nigdy nie miałem takiego dobrego podejścia jakoś zbytnio, więc no... To chyba jest akurat nic dziwnego, słuchajcie. No, aczkolwiek mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Przypominam o moim drugim kanale z Minecraftem, jez tritsus Minecraft, gdzie są filmy właśnie z Minecrafta. Przypominam o tym, żeby obserwować mojego Instagrama tritsus, gdzie będzie konkurs na konto widza, który jest warty właśnie parę tysięcy złotych. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Obczajcie moje poprzednie odcinki z Brawl Stars, które są tutaj w karcie w prawym górnym rogu. A tymczasem ja się z wami będę żegnał. To było na tyle. Na razie.